Szanowni Państwo, nielegalna migracja to nie tylko liczby, to zagrożenie naszego bezpieczeństwa, naszej kultury, naszej tożsamości przede wszystkim. Musimy ciągle przypominać, jak Donald Tusk, pan premier Donald Tusk, uroczyście unieważniał referendum w sprawie nielegalnej migracji, czyli wręcz je bojkotował. A po co to robił? Po to, by teraz wpuszczać nielegalnych migrantów na dyktando, pod dyktando naszych, naszych zachodnich sąsiadów. Obudźmy się, podpisujmy się pod wnioskiem o referendum w sprawie nielegalnej migracji. Nie dajmy sobie wmówić, że to jest nienawiść. To jest troska. Troska o nasz kraj, o naszą ojczyznę, o wszystkich naszych bliskich. W każdym biurze poselskim posłów Prawa i Sprawiedliwości znajdziecie Państwo formularze, na których będziecie mogli się podpisywać. Bardzo serdecznie zapraszam. Ja zapraszam do swojego biura. Lubelska cztery, Kraśnik. Nasza Polska potrzebuje nas, potrzebuje bezpieczeństwa, potrzebuje spokoju. Nie chcemy nielegalnych migrantów w Polsce.